Dzisiaj pokażę Wam technikę dodawania oczek D jeden P, czyli dodaj jedno oczko w prawo. Oto jak ją wykonujemy. W miejscu, w którym chcemy dodać oczko, pomiędzy prawym a lewym drutem mamy nitkę. To na niej będziemy dodawać nowe oczko. Podnosimy ją lewym drutem od tyłu, tak jakby powstał narzut, i następnie przerabiamy na prawo, jak prawe oczko. Powstałe oczko jest skierowane w tą stronę. Zobaczmy jeszcze raz, jak to wygląda. Podnosimy nitkę z pomiędzy dwóch oczek lewym drutem od tyłu, przerabiamy normalnie na prawo. Jeszcze raz. Podnosimy tą nitkę od tyłu lewym drutem, a prawym drutem normalnie przerabiamy na prawo. Dodaliśmy w ten sposób trzy oczka. Jeszcze raz. Podnosimy lewym drutem, przerabiamy na prawo. D jeden P, dodaj jedno oczko w prawo. Równoważnik angielskiego M jeden right, make one right.